Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie chciałbym Wam zaprezentować dotychczasowe limitki z Mistrzostw Świata w Rosji 2018. Z tego, co zapewne wszyscy wiecie, do zebrania było 117 kart limitowanych małych. Ja mam na chwilę obecną 107. Brakuje mi 10 kart. Będę Wam teraz prezentował po kolei drużynami i jeżeli będzie jakaś limitka brakować z konkretnej drużyny, to wtedy Wam powiem. Także zaczynamy tutaj od tej strony. Mamy najpierw Szwedów i występują tutaj tacy zawodnicy. Lindelöf, Toivonen, Forsberg, Berg, Olsen i Durmaz. Czyli w sumie 6 kart Szwedów. Ułożę je tutaj. Mam nadzieję, że uda się zmieścić większość limitek na ekranie. Dalej może weźmiemy Australię. W sumie z Australii było 9 kart. I mamy takich zawodników. Cahill, Ryan, Sainsbury, Juric, Milligan, Moy, Rogic, Leki i Jedinak. Ułożymy również je tutaj obok siebie. Dalej mamy Islandię. Z Islandii takich oto zawodników. Gudmundsson, Magnusson, Saevarsson, Sigurdsson, ale Ragnar, Sigurdsson, Gylfi, bramkarz Halldórsson, Björn Sigurdarson, Birkir Bjarnason, Alfred Finnbogason, Bodvarsson i Arnason. 11 kart w sumie.
Dalej przechodzimy do tych rzadkich, egzotycznych limitek, tak samo jak i zespołów. I mamy Peru, Alberto Rodriguez, Jefferson Farfan, Paolo Guerrero, czyli mamy 3 limitki z Peru. Dalej mamy Kostarykę, Bryan Ruiz, Joel Campbell, Keylor Navas i Celso Borges. Następnie Panama. Godoy, Gabriel Torres, Alberto Quintero i Roman Torres. Teraz mamy Polaków. Robert Lewandowski, Piotr Zieliński, Kuba Błaszczykowski, Kamil Grosicki, Kamil Glik, Łukasz Fabiański i oczywiście Łukasz Piszczek. Czyli siedmiu. Siedmiu naszych reprezentantów. Przechodzimy dalej. Brazylia. Neymar, Dani Alves na premium, Marcelo, premium Goldzie oczywiście, tutaj jest zwykłe premium, Marcelo, Coutinho i Gabriel Jesus. Czyli 5 limitek z Brazylii. Dalej mamy Argentynę. Aguero, Messi, Dybala, Higuain i Icardi. Czyli 5 zawodników, sami napastnicy bądź skrzydłowi. Wiadomo, Argentyna słynie z najlepszej klasy światowych właśnie napastników, więc też same limitki z tymi zawodnikami. Teraz przechodzimy do Urugwaju i tutaj mamy trzech zawodników. Edison Cavani, Luis Suarez i rzadka limitka Diego Godina. Brakuje jeszcze czwarta, Maxi Pereira. Dalej mamy Francję. N'Golo Kanté, Mbappé, Pogba i Griezmann.
Kolejny zespół to Meksyk. Lozano, Peralta, Hernandez i Guardado. No raczej wszystkie limitki się nie zmieszczą, więc będę musiał to układać jedno na drugim. Przechodzimy dalej. Mamy Anglików. Raheem Sterling, John Stones, Harry Kane i Jesse Lingard, czyli czterech Anglików. Teraz mamy Danię. Kier, Schmeichel, Sisto, Eriksen i Bendtner. Brakuje tutaj Jorgensena jeszcze, czyli w sumie będzie 6, na razie jest 5. Teraz Hiszpania. De Gea, Koke, Marco Asensio, Morata, Piqué, Sergio Ramos. Tu jest drugi Sergio Ramos na Premium Gold. David Silva i również David Silva na Premium. Isco i Iniesta. Brakuje jeszcze Busquetsa, który wyszedł właśnie teraz niedawno w gazecie w Hiszpanii, więc jeszcze go nie mam, jest w trakcie załatwiania. Przechodzimy dalej. Teraz mamy zawodników z pojedynczych zawodników z krajów, takich jak Senegal, mamy Mane, z Korei Sung Yang, z Arabii Saudyjskiej Al-Muwallad, Szwajcaria Shaqiri, Serbia Matic, Online Card, z Egiptu mamy Salaha, Portugalia to Cristiano Ronaldo i Bernardo Silva, Kolumbia Falcao, James Rodriguez, Niemcy Miller, Toni Kroos na premium, Manuel Neuer i Timo Werner, czyli czterech Niemców. Teraz Belgia. Kevin De Bruyne, Mertens, rzadka limitka Courtois, Hazard i Lukaku.
Pozostała nam Chorwacja, Rakitic i Modric, czyli w sumie 107 limitek. Wymieniłem moje braki, czyli Busquets z Hiszpanii, następnie brakuje Musy mi jeszcze i Dżagojewa, gdyż nie mam jeszcze możliwości kupna gazetki Just Kick It, czyli to jest 3 zawodników. No i teraz brakuje mi 6 tych, którzy wyszli w Brazylii, czyli Ansarifard, Khazri, Jorgensen, Benatia, Okazaki i myślę, że to chyba by było na tyle. Aha, i jeszcze Carrillo. Tak więc, moi drodzy, te karty 10 sztuk załatwię, no i będzie komplecik. Wtedy zrobię kompletną prezentację wszystkich limitek razem z limitkami XXL. To by było na tyle, moi kochani. Jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.